Witaj, cześć, dzień dobry. Kolejne nasze spotkanie. Miłego dnia. Życzę Ci takiego miłego właśnie dnia i aby ten dzień był fajnym, dobrym i miłym, to należy coś zrobić. Ja właśnie tutaj proponuję kilka tych czynności, aby wprowadzić je w życie i z pewnością dzień będzie dużo, dużo lepszy. Jednym z nich właśnie jest trening uważności, medytacja i za chwilę to zrobimy oraz mały fragment z książki byłby też dobry, ale jeżeli tego nie ma, to będzie cytat. Cytat brzmi następująco. Nowy dzień to obietnica możliwości. Zacznij od nowa, kierując się marzeniami i sercem. Cześć, witajcie. Witam wszystkie osoby, które się pojawiły i właśnie teraz przewijają ekran. Zatrzymaj się, pobądź chwilę z sobą. Warto to zrobić. Warto przestać pędzić o poranku i szukać nowości, a zatrzymać się, zrobić medytację, relaksację, trening uważności. Pobyć w jakiejś społeczności, która pomaga w tym, aby dzień był lepszym. Nowy dzień to obietnica możliwości. Każdy nowy dzień możemy podejść do niego na kilka różnych sposobów. Możemy spojrzeć na niego jak na przestrzeń możliwości lub ojej, zaczął się nowy dzień, ale będzie się działo znowu, znowu, znowu. A można spojrzeć na to jak na obszar nowych możliwości. Ja jeszcze troszeczkę nawet widzę, mam oczy zaspane jak zwykle na naszych porannych live'ach. Ale to jest obietnica nowych możliwości. Można od nowa. To zależy już od nas. Więc zacznij od nowa. I co jest jeszcze ważne w tych słowach, które padły, kierując się marzeniami i sercem. Marzenia są wspaniałe, ale żeby one mogły się przejawić w naszym życiu, jeszcze jest potrzebne, potrzebna praktycznie tylko jedna zasada – działanie. I wtedy te marzenia zaczynają się powoli spełniać, realizować. A jeżeli dołożymy do tego serce, czyli obszar miłości, z pewnością te marzenia połączone z obszarem serca, czyli miłością, będą się układać pozytywnie i to wszystko będzie dobre, bo będzie sprzyjało zarówno tobie, jak i innym ludziom. Więc teraz przejdźmy do treningu uważności. Usiądź sobie wygodnie, skoncentruj swoją uwagę na oddechu. Zatrzymaj się na chwilę. Przestań pędzić, daj sobie parę minut czasu. To zajmie piętnaście, może całość dwadzieścia minut.
Zrób małą pauzę. Skoncentruj się na swoim oddechu. Wsłuchaj się w swój oddech. Zaobserwuj, jak powietrze wypełnia twoje płuca. Jest w nich przez chwilę, a po chwili je opuszcza. Obserwuj przez chwilę ten proces. Uważnie obserwuj to, co się dzieje. Jeśli pojawiają się jakieś myśli, po prostu zwróć na nie uwagę i powróć do obserwacji oddechu. Teraz uważnie weź przyjemny, głęboki wdech, licząc do czterech. Zatrzymaj powietrze, licząc do siedmiu i zrób długi, łagodny wydech, licząc do ośmiu. A na końcu wyrzuć resztki powietrza z płuc. Ponownie głęboki wdech nosem. Zatrzymaj powietrze na chwilę i zrób długi, spokojny, łagodny wydech. Ponownie głęboki wdech nosem. Zatrzymaj na chwilę powietrze i zrób długi, spokojny, łagodny wydech. Teraz, będąc już w tym stanie lekkiego odprężenia i uważności, skieruj swoją uwagę na sam czubek swojej głowy. Zatrzymaj się na chwilę w tym miejscu i obserwuj uważnie wszystkie doznania, które się pojawiają. Teraz przejdź odrobinę niżej na okolice czoła i wnętrze głowy. I również przez chwilę obserwuj to, co się pojawia. Pamiętaj, aby odsunąć od siebie chęć osądu, oceny tego, co się pojawia i chęć przywiązania do tego. Tylko przez chwilę obserwuj. Teraz przenieś swoją uwagę na okolice gardła i również przez chwilę obserwuj. Zwróć uwagę na wszystkie doznania.
Teraz przenieś swoją uwagę na okolice serca, serce. I również przez chwilę obserwuj. Teraz skieruj swoją uwagę na klatkę piersiową w okolicach splotu słonecznego. Zatrzymaj się w tym miejscu i przez chwilę zwróć uwagę na wszystkie doznania, które się pojawiają. Pamiętaj, by odsunąć osąd, ocenę i przywiązanie do tego. Tylko obserwuj. Przejdź teraz troszeczkę dalej, w dół, w okolice żołądka i jelit i zacznij obserwować ten obszar. Zwróć uwagę na wszystkie doznania, które się pojawiają. Teraz skieruj swoją uwagę na okolice intymne i również przez chwilę obserwuj. Teraz swoją uwagę skieruj na swoje pośladki, uda, kolana, łydki i stopy. Przez chwilę obserwuj, jakie doznania pojawiają się w Twoich nogach. Teraz swoją uwagę skieruj na swoją prawą rękę i dłoń i zaobserwuj wszystkie doznania, które pojawiają się w Twojej prawej ręce. Teraz zrób tak samo ze swoją lewą ręką, dłonią. Przenieś uwagę na swoją lewą rękę i zaobserwuj wszystkie doznania, które pojawiają się w Twojej lewej ręce. Teraz skieruj swoją uwagę na swój kark, ramiona, górną część pleców, środkową i dolną. Zaobserwuj wszystkie doznania, które się pojawiają.
Teraz skieruj jeszcze swoją uwagę na swoje szczęki i zwróć uwagę na to, jakie doznania się pojawiają w okolicach Twoich szczęk. Teraz w te miejsca, w których mógł się pojawić jakiś dyskomfort, jakieś nieprzyjemne doznania, uczucia, które się tam mogły ujawnić. Wraz z oddechem prześlij w te miejsce intencje rozluźnienia, odprężenia, odpuszczenia, przebaczenia. Wyślij w te miejsca miłość. Zrób to teraz. Weź przyjemny, głęboki wdech nosem i wyślij w te miejsce miłość wraz z intencją odpuszczenia, przebaczenia. Pomyśl o rozluźnieniu i odprężeniu tego miejsca. Odpuść. Jeszcze raz głęboki wdech nosem i wyślij w to miejsce miłość wraz z intencją odprężenia, rozluźnienia, przebaczenia. Odpuść i rozluźnij to miejsce. Ponów to jeszcze raz. Weź przyjemny, głęboki wdech nosem i wraz z oddechem prześlij w to miejsce miłość wraz z intencją odprężenia, rozluźnienia, odpuszczenia, przebaczenia. Po prostu odpuść. Teraz pomyśl o swoich afirmacjach, jeśli masz je spisane. Skieruj na nie swoją uwagę. Wystarczy, że przez chwilę o nich pomyślisz w tym momencie. Możesz później je przeczytać, a teraz przenieś swoją uwagę na obrazy, które będą się pojawiać w wyniku słów, które usłyszysz. Zdrowie, spokój, harmonia, szczęście. Radość, miłość. Przeplatają się wzajemnie. Obfitość we wszystkich obszarach życia. Pragnę żyć, żyję. Wzrastam ku miłości i radości.
Już wiem i tak chcę postąpić, że każdy dzień jest dla mnie obietnicą nowych możliwości. Każdego dnia zaczynam od nowa, kierując się marzeniami, miłością serca. Pobądź przez chwilę z sobą. I teraz przenieś swoją uwagę na osiągnięcia z dnia wczorajszego. Zwróć uwagę na nie wszystkie. Przeskanuj cały wczorajszy dzień. Obserwuj przez chwilę każde osiągnięcie, każdy choćby najmniejszy sukces. Może nawet te, które nie zostały jeszcze w pełni zrealizowane. Ale już teraz możesz pogratulować sobie tego. Powiedz sobie: świetna robota, doskonałe efekty. Podziękuj sobie za tą możliwość. Teraz przenieś uwagę na swój bieżący dzień, na cele, jakie masz do zrealizowania w dniu dzisiejszym. Powiedz sobie: mogę to zrobić, mogę się tego podjąć. Mam dużo siły i energii, aby to zrealizować. Przekraczam z siły w moc i mogę to realizować. Teraz przejdź do etapu radości, którą możesz przekształcić we wdzięczność. Zacznij od tych przyziemnych, często używanych przez ciebie rzeczy, takie jak powietrze, woda, posiłek. Poczuj radość i wdzięczność za powietrze, którym oddychasz. Poczuj radość i wdzięczność za wodę, którą masz. Poczuj radość i wdzięczność za serce, które dla ciebie bije. Poczuj radość i wdzięczność za swój wspaniały, cudowny, niesamowity organizm. Poczuj radość i wdzięczność za swój organizm, który jest ciałem, umysłem i duszą, który tak pięknie z sobą jest synchronizowany. Zaobserwuj to i poczuj wdzięczność. Pobądź jeszcze przez chwilę z sobą, a jeśli twoje oczy były zamknięte, Zacznij powoli otwierać, myśląc nadal o wdzięczności i wymień swoją wdzięczność. Możesz również nawet podzielić się tym w komentarzu, za co jesteś osobą wdzięczną. Ten etap poranka pięknie zrobiony. Jeszcze z tego miejsca pragnę zaprosić do odwiedzenia strony internetowej i skorzystania z warsztatów terapeutycznych. Adres strony warsztaty kropka terapia i relaks kropka com. Tam bardzo dużo informacji odnośnie warsztatów terapeutycznych, terapii grupowej online. Już wkrótce warsztaty siedmiodniowe, podczas których będziemy pracować nad odpuszczeniem, uwolnieniem w pięknych obszarach Majorki. A już w następny weekend warsztaty w Hamburgu, gdzie możesz puścić traumę, zacząć wspaniale żyć. Zachęcam również do odwiedzenia strony, tutaj tak troszkę może mało widać, ale fundacji naszej, strona fundacji Health Without Limits, adres strony fundacja kropka terapia i relaks kropka com. Tam jest wiele możliwości, jak można nas wspierać, pomóc poprzez nie tylko finansowe wsparcie, ale również wolontariat lub możliwe, że gdzieś pracujesz w jakiejś agencji nieruchomości w obszarze tutaj Anglii, Yorkshire i wiesz, że jest jakaś nieruchomość, którą ktoś by mógł przeznaczyć, bo ma tak wielkie serce i jego marzeniem, jej marzeniem było właśnie to, aby ktoś mógł z tego dobrze korzystać. A my dajemy gwarancję, że skorzystamy z tego dobrze i będziemy tam prowadzić polskojęzyczny ośrodek terapeutyczny dla osób, które potrzebują pomocy z zakresu zarówno problemów z psychiką, tak depresja, lęki, traumy, jak i również to wszystko często wiąże się z chorobami ciała. I jak się z tym upora człowiek, to zaczyna życie być piękne i po to właśnie jest to nasze działanie, więc zachęcam do tego. Również zapraszam na stronę programy kropka terapia i relaks kropka com, a tam kilka ciekawych programów. Jak wejdziesz na którąś z tych stron, pewnie zawsze znajdziesz jakieś odnośniki do tego. Teraz cóż, zostało nam napisać w komentarzu i życząc tego wszystkim, ten napis powinien brzmieć miłego dnia. Właśnie takiego miłego dnia życzę Wam bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia w poniedziałek. No i w przyszłym tygodniu prawdopodobnie będą tylko trzy live'y, ponieważ są warsztaty, a ja z Anglii tam dotrzeć Chciałem powiedzieć muszę, chcę. <laughs> Chcę dotrzeć, aby te warsztaty były mega. No cóż, dziękuję za dzisiejsze spotkanie jeszcze raz. Czekam na komentarze, czekam na pytania z Waszej strony i zachęcam do działania, kierując się marzeniami i sercem. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, pa!